Taki kolejny krótki vlog, a więc odnośnie rozwoju Homo sapiens w kierunku Homo sapiens społeczny. Jednym z podstawowych warunków, żeby był sapiens, czyli ten myślący, a żeby nie zmienił się w jakąś degrengoladę poprzez właśnie za duży socjal i wyręczanie przez sztuczną inteligencję, a więc żeby nie doszło do jakiejś degrengolady, a więc odmurzenia i jakiegoś wtórnego uwstecznienia genetycznego, to jest każdemu z osobników stworzyć przede wszystkim przestrzeń do rozwoju. Przestrzeń do rozwoju to jest warunek od zawsze dla sapiens. I co się teraz dzieje w dzisiejszych czasach? Zwróćcie uwagę, jak systematycznie ta przestrzeń ma być zabrana. Między innymi dlatego w średniowieczu był tak słaby rozwój technologiczny, bo była ta przestrzeń, można powiedzieć, zabrana przez różnego rodzaju systemy feudalne i monarchistyczne, gdzie panowie, królowie, księciowie mieli całe potężne włości z lasami, ze wszystkimi, a zwykły szary człowiek nie mógł praktycznie mieć nic i też automatycznie nie miał żadnej przestrzeni jakiejś wymiernej do tego, żeby mógł nastąpić rozwój. A ów ci magnaci, co dysponowali praktycznie całą pozostałą przestrzenią, znowuż tej przestrzeni mieli na tyle dużo, zbyt wiele, że cały czas byli zajęci niejako kontrolowaniem tej swojej przestrzeni, która była dla nich po tysiąckroć za duża. A więc tu właśnie chciałem Wam cały czas podkreślić patologię kapitalizmów, feudalizmów, monarchizmów, oligarchizmu, wszelkich ustrojów, gdzie właśnie rządzi prawo pięści, kto silniejszy, ten lepszy, bo prędzej czy później przekształci się to właśnie w coś takiego, że jeden ma zbyt wiele i to jest też dla niego szkodliwe, bo on cały czas jest zaabsorbowany wtedy, jeżeli już, nie? Bo nieraz jest też tak, że pierwsze pokolenie zdobywa, drugie coś jeszcze tam pomnaża trochę, trzecie zaledwie jest w stanie to utrzymać, a czwarte czy piąte już to przepierdziela, nie? A więc, ale to też nie jest reguła, no bywa tak, nie? Ale jest to właśnie jedna z tych podstawowych patologii metodologicznych, która, zwróćcie uwagę na historię, u człowieka była wielokrotnie. Jak jest za dużo dla jednego, to nawet temu osobnikowi to szkodzi, bo on też tak naprawdę nie rozwija się już tak, jak powinien Homo sapiens, tylko już ma tyle tych dóbr, że ma klapki na oczach i musi cały czas być zajęty pilnowaniem tego, żeby tego nie stracić. A z drugiej strony zwykły człowiek, żeby nie doszło do takiej patologii, jaką nam chcą teraz zafundować, że będą pensje socjalne, no bo sztuczna inteligencja zabierze iluś set milionom ludzi pracę i żeby ci ludzie, nie wiem, mieli za co żyć, to za darmochę będą dostawać pieniądze i jakieś zakwaterowanie, czyli automatycznie się odmurzą. I nie o to chodzi, żeby im dać tylko pieniądze za darmo i jakieś tam zakwaterowanie, tylko chodzi im o to, żeby zadbać o przestrzeń dla nich. A zwróćcie uwagę, że wtedy ani nie dojdzie do ich degrengolady, bo będą musieli po prostu na tej przestrzeni, wymiernej przestrzeni, ja nie mówię o jakimś tam absurdzie takim jak komuna na przykład chciała każdemu dać małego Fiata i małe mieszkanie i to wszystko. Ja też nie mówię o jakichś absurdalnych, dużych przestrzeniach, bo to też człowiekowi jest niepotrzebne. To już trzeba wyliczyć matematycznie, jaka jest niezbędnie potrzebna przestrzeń każdemu człowiekowi do realizowania jego wolności, tak żeby nie wpadł w jakąś degrengoladę i w uwstecznienie, w jakieś odmurzenie, a zarazem żeby też, czyli żeby był ten jego rozwój, żeby też za darmochę niczego nie dostawał, żeby sam realizując tą swoją wolność mógł też automatycznie sam wytwarzać sobie dobra, no sam się utrzymać, a zarazem inny, dużo sprytniejszy, mądrzejszy, żeby też nie miał możliwości tej przestrzeni zacharapcić całej pod siebie, zagrabić pod siebie, żeby po prostu, bo on trochę sprytniejszy, wydolniejszy, cwańszy, ma lepsze koneksje, układy, to on po prostu wszystko weźmie, a reszcie nie zostawi nic. Tak już było w średniowieczu, to nie zadziałało. Dlatego właśnie to jest niezbędne. Z jednej strony musi być limit dla tych lepszych, cwańszych, żeby nie zabrali całej przestrzeni dla siebie, bo to jest automatycznie warunkiem dla tych słabszych, żeby też nie wpadli w degrengoladę, w jakieś odmurzenie, zacofanie, tylko żeby mieli to zapewnione minimum przestrzeni do realizacji swojej wolności, żeby móc rozwijać siebie. Po prostu. Żeby mózg się rozwijał, żeby móc rozwijać swoją osobowość, wszystko. Dobra, to by było tyle. Taki krótszy vlog. Udało mi się, trochę krócej, ale sami widzicie, jak to się zazębia, nie? Że jedno ma wpływ na drugi. Z jednej strony nie może jednostka mieć za wiele tej przestrzeni, bo wtedy tylko się zajmuje pilnowaniem tego, a z drugiej strony nie może mieć za mało, bo nie ma rozwoju. Nie dawać pieniądze, tylko wędkę. Wędkę i przestrzeń i na tej przestrzeni niech działa. Każdy z osobna. Właśnie tak ma mniej więcej działać kolektywizm. Dobra, to by było wszystko. Zachęcam dalej do komentarzy, do oglądania kolejnych filmów. Kolejny będę film mówił o jaka jest różnica między mądrością a inteligencją. No to by było tyle. Co tu jeszcze mogę dodać?
Mówcie na ten temat, interesujcie się tym tematem. Uważam, że to są w dzisiejszych czasach jedne z kluczowych tematów, które dotyczą ogólnie naszej cywilizacji, żebyśmy mogli przeewoluować z Homo sapiens w Homo sapiens społecznego, a więc takiego, który nie jest ani agresywnym egoistą, drapieżnikiem, który by najchętniej wszystkich naokoło w jakiejś formie pośredniej uśmiercił, żeby wszystko mieć dla siebie, ani żeby też się nie stać takim pasożytem komunistycznym, który czy się robi, czy się leży, 1000 zł się należy i dajcie mi wszystko za darmo, bo mnie się należy, socjal, mieszkanie, wszystko, a ja będę grał w jakieś wirtualne gry i super. Nie może ani to, ani to po prostu być, bo to i to jest zguba dla naszego gatunku. Do komentarzy, do subskrybowania, do mówienia w ogóle o tym temacie. Naprawdę zachęcam. Na razie, cześć, hej.